Dzień dobry. Czy nasze dzieci wiedzą, gdzie pracujemy, czym się zajmujemy, jakie obowiązki nas w pracy czekają i czy kiedykolwiek widziały nasze miejsce pracy? Słuchajcie, to bardzo szeroki temat. Jakie skutki za sobą niesie na przyszłość i w relacjach, i w codzienności, to by trzeba było się troszkę zgłębić i bardziej nad nim pochylić. Ja dzisiaj chciałbym podzielić się tym, że opowiadam, zapraszam i pokazuję, czym zajmuje się tata czy mama. Słuchajcie, jeśli macie możliwość, nie jest to przez pracodawcę zabronione, bo na przykład przez przepisy BHP na to nie pozwolą, to koniecznie zabierzcie kiedyś swoje jedno dziecko, czy dwójkę, czy zróbcie wycieczkę po miejscu pracy. Na pewno łatwiej się to mówi osobom, które prowadzą działalność, ale myślę, że każdy z nas, jeśli tylko będzie chciał, to uda mu się pokazać swoim dzieciom, czym się zajmuje. A już na pewno uda się opowiedzieć przy stole. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć, czym ja się zajmuję w pracy. I nie ma to kompletnie znaczenia, jaki to jest zawód. Bo często mówimy, często dzieci mówią, że rodzic coś tam klika na komputerze. I myślę, że to się stąd bierze, że często, szczególnie teraz po pandemii, często mamy pracę zdalną i ciągle jest tylko ten komputer, ale pewnie co jakiś czas jedziemy do biura. Myślę, słuchajcie, że to dla dzieci będzie wielka przygoda. Ja opowiem, słuchajcie, o mojej działalności. Ja prowadzę działalność od 17 lat. Zajmuję się projektowaniem graficznym różnego rodzaju materiałów, takiej grafiki użytkowej dla firm, które po prostu potrzebują je, czy ulotki, czy wizytówki, czy banerów, czy strony. Nie ma znaczenia co, po prostu pierw trzeba zaprojektować, żeby później wyprodukować czy wydrukować. A druga działalność to edukacja ekologiczna, czyli dla miast w całej Polsce sprzedaję takie materiały, które są dedykowane właśnie dzieciom czy dorosłym, również seniorom, które uczą dobrych nawyków edukacji ekologicznej, czyli zarówno segregacji odpadów, jak i niskiej emisji. I zdarzało mi się, słuchajcie, że nawet na spotkanie, gdzie na przykład miałem dowieźć paczki z jakimiś już książeczkami czy grami planszowymi, właśnie zabierałem ze sobą dzieci.
Dla nich to była wielka przygoda. Czy na przykład jeszcze jak miałem biuro przed pandemią, zabierałem ich, żeby pokazać im, gdzie kto pracuje, gdzie grafik siedzi i inne osoby. Także słuchajcie, to jest, myślę, że dla nich bardzo ważne. To też jakby takie pokazanie, że to nie jest tylko taki mały człowiek, ale to jest po prostu wielki człowiek, któremu należy też się taka pełna informacja, co robimy. I słuchajcie, tutaj to opowiadanie, te produkty, które czasami produkujemy, ja bardzo często przynoszę dzieciom pokazać, żeby zobaczyły namacalnie, czym ja się zajmuję. I słuchajcie, myślę, że to nie ma znaczenia, jaki zawód. Wiadomo, że do kopalni nie zwieziemy dzieci tam, gdzie pracujemy, ale możemy je zabrać przed, żeby pokazać, opowiedzieć. Czy wiadomo, jeśli to jest jakaś wielka fabryka kosmetyków, no to być może tam też nie można wejść, ale można przynieść te kosmetyki, pokazać, czym się różnią. Słuchajcie, dzisiaj była taka okleina, teraz szef zmienił na taką. I słuchajcie, można by tak bardzo długo, nawet biuro rachunkowe, zobaczyć tych 100 segregatorów, słuchajcie, i opowiedzieć troszkę. To jest na pewno wielka radość. Widzę po naszych dzieciach, jak im to dużo daje, że rodzice wiedzą, czym się zajmują. I to jest, myślę, że bardzo potrzebne dla takiej relacji przyszłościowej, że nam naprawdę zależy, żeby nasze dzieci wiedziały, co my robimy. To jest temat bardzo szeroki, słuchajcie, no można by mówić godzinami o korzyściach tego, ale na pewno ten początkowy trud, który rzeczywiście jest, żeby zorganizować takie spotkanie w biurze na 17. piętrze, gdzie macie na przykład biurowiec i tam właśnie pracujecie, no to to jest pewno wielka frajda. Dzielę się tym, dlatego że wiem, że to nie jest takie oczywiste i nieraz już doświadczyliśmy tego, że ej, no super pomysł, nie wpadłem na to, żeby zabrać moje dzieci do mojego biura, gdzie właśnie stacjonuję, gdzie pracuję, gdzie raz w tygodniu jadę. To na pewno jest wyzwanie logistyczne, słuchajcie, żeby to zaplanować, ale myślę, że to jest wycieczka, którą dzieci na długo zapamiętają i też poczują się naprawdę docenieni, że mój tata, moja mama zabrali mnie w miejsce, gdzie pracują. Musieli to zorganizować, a może można spotkać się też z szefem, słuchajcie, wiadomo, są różne sytuacje, czasami jest to niemożliwe, ale mały krok to zacząć opowiadać, co robimy, czym się zajmujemy, jakie procesy u nas zachodzą. Myślę, że to będzie naprawdę ogromna, ogromna perspektywa takiej kolejnej współpracy, a być może jakiejś wspólnej pasji w małym zakresie. Dziękuję. Do zobaczenia.